Król Egiptu zgromadził wojsko tak liczne jak piasek na brzegu morza oraz wiele okrętów. Chciał podstępem opanować królestwo Aleksandra i dołączyć je do swojego królestwa. Zapewniając o pokoju, udał się do Syrii, a mieszkańcy miast otwierali przed nim bramy i witali go. Obowiązywał bowiem rozkaz króla Aleksandra, aby go przyjmować, gdyż był jego teściem. Ptolemeusz jednak w każdym mieście, do którego wchodził, zostawiał garnizon wojska. Kiedy przybyli do Azotu, mieszkańcy pokazali mu spaloną świątynię Dagona, zniszczone miasto i jego okolicę, a także porozrzucone ciała zabitych i spalonych przez Jonatana podczas walki. Ułożyli ich bowiem w stosy na jego drodze. Aby obwinić Jonatana, opowiedzieli królowi, co on im zrobił. Król jednak milczał. Jonatan wyszedł ze wspaniałym orszakiem na spotkanie króla do Jafy. Pozdrowili się wzajemnie i tam przenocowali. Jonatan szedł z królem aż do rzeki zwanej Eleuteros, a stamtąd zawrócił do Jeruzalem. Tymczasem król Ptolemeusz opanował nadbrzeżne miasta aż do nadmorskiej Seleucji i knuł podstęp przeciwko Aleksandrowi. Wysłał posłów do króla Demetriusza aby mu oznajmili: Przybądź do mnie, zawrzemy ze sobą porozumienie. Dam ci moją córkę, którą ma Aleksander, i będziesz panował w królestwie twego ojca. Żałuję bowiem, że dałem mu moją córkę, gdyż usiłował mnie zabić. Oskarżył go, ponieważ pragnął jego królestwa. Odebrał mu swoją córkę i dał ją Demetriuszowi. W ten sposób ujawnił, że zrywa z Aleksandrem i jest jego nieprzyjacielem. Ptolemeusz wkroczył do Antiochii i nałożył sobie diadem Azji. Nałożył więc sobie na głowę dwa diademy Egiptu i Azji. Tymczasem król Aleksander był w Cylicji z powodu buntu tamtejszych mieszkańców. Kiedy Aleksander usłyszał o tym, co się stało, wyruszył do walki przeciwko Ptolemeuszowi. On także wyruszył i uderzył na króla z wielką siłą, zmuszając go do ucieczki. Aleksander uciekł do Arabii szukając tam schronienia. Król Ptolemeusz natomiast triumfował. Wtedy Arab Zabdiel odciął Aleksandrowi głowę i posłał ją Ptolemuszowi. Król Ptolemeusz jednak umarł trzeciego dnia, a jego ludzie pozostawieni w twierdzach zostali zabici przez ich mieszkańców. W ten sposób w 167 roku Demetriusz przejął władzę. W tym czasie Jonatan zgromadził mieszkańców Judei, aby zdobyć Twierdzę znajdującą się w Jeruzalem i w tym celu zbudował wiele machin oblężniczych. Niektórzy z ludzi nieprawych, którzy nienawidzili swego narodu, udali się do króla i donieśli mu, że Jonatan oblega twierdzę. Kiedy król to usłyszał, rozgniewał się. Natychmiast wybrał się do Ptolemaidy, a do Jonatana napisał, aby zaprzestał oblężenia i jak najszybciej wyruszył, aby spotkać się z nim i rozmówić w Ptolemaidzie. Kiedy wieść o tym dotarła do Jonatana, kazał mimo to kontynuować oblężenie. Potem sam wybrał starszych Izraela i kapłanów i naraził się na niebezpieczeństwo, udając się do króla do Ptolemaidy. Wziął ze sobą srebro, złoto, szaty i wiele innych darów i zyskał przychylność króla. Lecz niektórzy nieprawi spośród narodów nieśli na niego skargę. Król postąpił jednak z nim tak, jak postępowali jego poprzednicy uczcił go w obecności wszystkich swoich przyjaciół potwierdził jego urząd najwyższego kapłana i wszelkie inne godności które wcześniej posiadał i podniósł go także do rangi pierwszego przyjaciela wtedy jonatan poprosił króla aby uwolnił od podatku Judeę i trzy okręgi samarii obiecując mu w zamian 300 talentów król przychylił się do tej prośby i zawarł to wszystko w liście który napisał jonatanowi Oto jego treść. Król Demetriusz do brata Jonatana i narodu żydowskiego. Pozdrowienia. Oto odpis listu, który napisaliśmy o Was do naszego krewnego Lastenesa. Podajemy go także do Waszej wiadomości. Król Demetriusz do ojca Lastenesa. Pozdrowienia. Narodowi naszych przyjaciół żydów, którzy postępują względem nas uczciwie, postanowiliśmy wyświadczyć dobrodziejstwo ponieważ są dla nas życzliwi. Potwierdzamy im w obecnych granicach Judeę i trzy okręgi Samarii, Afariemę, Lidę i Ramataim, które wraz z przynależnymi do nich okolicami zostały przyłączone do Judei. Wszyscy, którzy składają ofiary w Jerozolimie, są w zamian zwolnieni z podatków królewskich, płaconych dawniej każdego roku z plonów ziemi i owoców drzew. Oto dzisiaj są też zwolnieni z innych należnych nam podatków z dziesięciny, cła, opłaty za stawy solne oraz z podatku koronnego. Odtąd żadne z tych postanowień nigdy już nie zostanie unieważnione. Postarajcie się o sporządzenie odpisu tych decyzji. Niech zostanie on przekazany Jonatanowi i umieszczony w widocznym miejscu na świętej górze. Kiedy król Demetriusz stwierdził, że ziemia zamilkła przed nim i nikt nie stawił mu oporu, odesłał wszystkich swoich żołnierzy do domów z wyjątkiem wojsk zaciężnych, które nają na wyspach obcych narodów. Znienawidziły go za to wszystkie te wojska, które służyły jeszcze u jego ojców. Kiedy Tryfon, który poprzednio był jednym z ludzi Aleksandra, zauważył, że wszyscy żołnierze szemrali przeciwko Demetriuszowi, Udał się do araba Jamlika, który wychowywał Antiocha, syna Aleksandra. Usilnie starał się o przekazanie mu chłopca, aby objął on królestwo swego ojca. Opowiedział też o tym, co zrobił Demetriusz i o nienawiści, jaką odniosły się do niego jego wojska. Pozostał tam przez wiele dni. Jonatan skierował do króla Demetriusza prośbę, aby usunął tych, którzy stacjonowali w twierdzy w Jeruzalem, i w innych twierdzach, ponieważ zwalczali oni Izraela. Demetriusz odpisał Jonatanowi: Nie tylko to uczynię dla ciebie i twego narodu, lecz gdy tylko nadarzy się ku temu okazja, ciebie i twój naród obsypię zaszczytami. Tymczasem ty dobrze byś zrobił, przysyłając mi żołnierzy, aby walczyli razem ze mną, bo wszystkie moje wojska odeszły. Jonatan wysłał mu do Antiochii trzy tysiące doborowych żołnierzy. Przybyli oni do króla, a król ucieszył się z ich nadejścia. Tymczasem w środku miasta zebrało się około 120 tysięcy jego mieszkańców, którzy chcieli zabić króla. Król uciekł do pałacu, a mieszkańcy miasta zablokowali ulicę i rozpoczęli walkę. Wtedy król wezwał do pomocy Żydów. Oni zgromadzili się przy nim, a potem rozeszli się po mieście i w tym dniu zabili około 100 tysięcy ludzi. Tego dnia podpalili miasto, wzięli liczne łupy i ocalili króla. Mieszkańcy miasta, widząc, że Żydzi rozpanoszyli się w mieście, upadli na duchu i wołali do króla, błagając, miej dla nas litość niech Żydzi przestaną atakować nas i miasto. Następnie złożyli broń i zawarli pokój. Żydzi wsławili się przed królem i wszystkimi mieszkańcami jego królestwa. Następnie powrócili do Jeruzalem, zabierając liczne łupy. Demetriusz objął władzę królewską i zamilkła przed nim ziemia. Odwołał wszystko, co przyrzekł. Nie odwdzięczył się Jonatanowi za doznane od niego dobrodziejstwa, lecz stał się jego nieprzyjacielem i bardzo go uciskał. Po tych wydarzeniach powrócił Tryfon razem z młodym Antiochem. Chłopiec został królem i nałożył sobie diadem. Zebrały się przy nim wszystkie wojska, które rozesłał Demetriusz. Walczyli przeciwko Demetriuszowi, a on uciekł i został pokonany. Wtedy Tryfon zdobył słonie i opanował Antiochię. Małoletni Antioch napisał list do Jonatana. Potwierdzam twój urząd najwyższego kapłana i ustanawiam cię zarządcą nad czterema krajami. Będziesz należał do przyjaciół króla. Przesłał mu złote naczynia i służbę i nadał przywilej picia ze złotych naczyń, ubierania się w purpurę i noszenia złotej sprzączki. Jego brata Szymona ustanowił dowódcą wojsk od wschodów Tyru aż do granic Egiptu. Jonatan wyruszył i przeszedł przez Trans-Eufratę i tamtejsze miasta. Całe wojsko z Syrii przyłączyło się do niego, aby wspólnie walczyć. Kiedy przybył do Askalonu, mieszkańcy miasta powitali go uroczyście. Stamtąd odszedł do Gazy, ale mieszkańcy Gazy zamknęli przed nim bramę. Ublegał ją zatem, a jej okolice spalił i złupił. Wtedy mieszkańcy Gazy prosili Jonatana o pokój. On okazał im litość. Wziął jednak synów ich przywódców jako zakładników i posłał ich do Jeruzalem. Potem przeszedł przez kraj aż do Damaszku. Jonatan osłyszał, że w Kedes w Galilei przebywają wodzowie Demetriusza z licznymi wojskami i chcą pozbawić go urzędu. Wyruszył więc przeciwko nim, pozostawiając w kraju swego brata Szymona. Szymon rozbił obóz naprzeciw twierdzy Betsur, szturmował ją przez wiele dni i trzymał w oblężeniu. Mieszkańcy prośli go o litość, a on ją im okazał. Wyrzucił ich jednak stamtąd. Zajął miasto i umieścił w nim garnizon. Tymczasem Jonatan i jego wojsko rozbili obóz nad jeziorem Genezaret i wczesnym rankiem wyszli na równinę Hasor. A oto na równinie naprzeciwko niego pojawiło się wojsko cudzoziemców, a w górach urządzono na niego zasadzkę. Jonatan ruszył im na spotkanie. Wtedy ci, którzy zaczaili się, wyszli z kryjówki i rozpoczęła się walka. A towarzysze Jonatana opuścili go, i nikt z nich nie pozostał oprócz dowódców oddziału wojsk Matatiasza, syna Absaloma, oraz Judy, syna Halfiego. Wówczas Jonatan rozdarł swoje szaty, posypał głowę ziemią i się modlił. Potem zaczął z nimi walczyć, pokonał ich i zmusił do ucieczki. Kiedy zobaczyli to ci, którzy wcześniej go opuścili, wrócili do niego. I razem z nim ścigali nieprzyjaciół aż do ich obozów Kedes. Tam też rozbili swój obóz. Tego dnia padło około trzech tysięcy ludzi spośród cudzoziemców. Jonatan zaś powrócił do Jeruzalem.